Co to znaczy, że zasada 1+3 ma prowadzić do apozycyjności? Jakbyś nam to jeszcze rozwinął i wytłumaczył.
W najprostszym rozumieniu każdy piłkarz bierze udział w grze, każdy piłkarz ma funkcję i trener nie przypisuje piłkarza do konkretnego zadania na boisku i do konkretnej pozycji, ponieważ piłkarze na bazie wspólnej obserwacji, na bazie wspólnego tworzenia, wykorzystywania przestrzeni na boisku zmieniają swoje funkcje w sposób naturalny. Czyli już uważam, że są takie pewne gdzieś zalążki, jeżeli oglądamy mecze, że chociażby w najprostszym rozumieniu obrońca wprowadza piłkę, tak, wprowadza, wprowadza, tworzy przestrzeń, wykorzystuje tą przestrzeń. Teraz pytanie, co kolejni piłkarze mają robić? No, jeżeli będą realizować zasadę 1+3, jeżeli będą realizować w moim modelu gry obszary, także będą się zabezpieczać, będą ubezpieczać przestrzeń, będą ją wykorzystywać, tak? Czyli prowadzimy do pewnej apozycyjności, czyli nie profilujemy tak naprawdę piłkarzy, nie zamykamy ich w sztywnych ramach, czyli tak naprawdę jeżeli mówimy o takiej tradycyjnej pozycji numer 6, czyli taki defensywny pomocnik, ja pamiętam z własnych gdzieś tam czasów, no, miał odebrać piłkę, podać piłkę, jego rola się kończyła. A tutaj ta rola nie jest zamknięta, a tak naprawdę jest otwarta, bo on odbiera piłkę, ma wokół siebie partnerów, wie, że będzie za nim zawodnik awaryjny, wie, że zaraz jakiś kolega, partner mu pomoże jako piłkarz wspierający, wie, że zaraz ktoś będzie zdobywał przestrzeń, także jest to sposób dojścia do pewnej apozycyjności.
A powiedz, a jak to się ma w kontekście profilów zawodników, piłkarzy, bo no jak sobie pomyślimy właśnie, nie wiem, o stoperze, to zawsze wiemy, że on fajnie byłoby, jakby był wysoki. Z drugiej strony o skrzydłowym, no on by dobrze było, żeby był szybki, nie? I teraz jak nam się to wszystko wymiesza przy tej apozycyjności, jeden za drugiego tam, wiesz, będzie realizował swoje zadania i będą nawet w tym w końcu funkcjonować dobrze, no to nagle zabraknie nam gdzieś gazu może na skrzydle właśnie, albo przy dośrodkowaniu stracimy gola po tym, dlatego że będziemy mieli tam dwóch mikrusów akurat w środku obrony.
Zgadza się. Tutaj jest potrzebna bardzo, bardzo duża świadomość piłkarzy. To my jako trenerzy powinniśmy ich uświadamiać. Oni powinni wiedzieć, co tak naprawdę, jakie cechy mają dobre, co mogą wykorzystywać w meczu, co mogą, że tak powiem, brzydko sprzedać, a w czym no, czują się może nie tyle, że słabsi, ale co tak naprawdę nie jest ich wiodącą cechą. Ja w moim modelu gry wyróżniam kilka rzeczy, tak już wspominałem, przestrzeń, obszar i tak dalej, więc piłkarze na bazie obserwacji, no wiadomo, wskazówek też trenera, bo tego nigdy pewnie nie unikniemy, no jesteśmy po to przy linii bocznej, aby swojej drużynie pomagać. Będziemy ich wspierać w tych działaniach. Myślę, że jeżeli wszyscy piłkarze podchodzą do tego świadomie, to potrafią się sami gdzieś obserwować i działać na tym boisku, zmieniać te funkcje, tak? Ja wiem, że tak jak teraz wspomniałeś, że wysoki stoper gdzieś powinien, czy wysoki piłkarz powinien funkcjonować gdzieś z tyłu, ale dochodzimy do pewnych fragmentów w meczu, gdzie przy wyniku, gdzie przegrywamy, często trenerzy zmieniają tą funkcję nawet sami, tak? Czyli stoper biegnie w pole karne i chce strzelić gola, bo on jest wysoki. Także czemu tego nie robić w trakcie meczu?